Kontynuujmy nasze obliczanie zasięgu w rzucie ukośnym. Przywołuję tutaj to, co do tej pory zrobiliśmy. Wykorzystałam równania ruchu wzdłuż osi x i wzdłuż osi y, żeby z pierwszego wyznaczyć czas ruchu, a z, i wstawić do drugiego na zależność y od czasu. I otrzymaliśmy równanie, które jest zależnością y od x. To jest to równanie tutaj. No i na koniec powiedziałam, że jest to równanie toru. Zauważmy, że w tym równaniu toru zależność y od x jest w kwadracie, czyli wykresem toru będzie parabola. Czyli tak samo jak w rzucie poziomym, wykresem, linią toru w rzucie ukośnym jest parabola. To jest nasz pierwszy wniosek, który możemy wyciągnąć na podstawie tych przekształceń. No a teraz spróbujmy obliczyć zasięg. Zasięg, czyli odległość od miejsca wyrzutu do miejsca, w którym ciało uderzy, zasięg będzie miał współrzędną y, ta odległość, czy to położenie, w którym ciało uderzy, <clears throat> będzie miało współrzędną y, współrzędną y równą zero. Czyli jeżeli ja wstawię tutaj y równe zero, to muszę znaleźć x, dla którego tak się dzieje. No to rozwiążmy takie równanie. zero równa się, przepisujemy prawą stronę, V O Y podzielone przez V O X razy x minus g przez dwa V O X w kwadracie razy x kwadrat. Żeby to równanie rozwiązać, to wyciągamy x przed nawias, x, zamieniam stronami, V O Y podzielone przez V O X minus g przez dwa V O X w kwadracie i to wszystko razy x ma być równe zero. Pierwsze rozwiązanie jest takie, że x jest równe zero. Jest to rozwiązanie mało interesujące. Dotyczy ono chwili początkowej. Rzeczywiście w chwili początkowej zarówno współrzędna x, jak i współrzędna y była równa zero. Bardziej interesujące jest rozwiązanie drugie, które bierze się stąd, że cały nawias jest równy zero. Czyli że V O Y podzielone przez V O X jest równe G podzielone przez dwa V O X w kwadracie razy x. No, po pierwsze, ponieważ V O X musi być różne zero, jeśli to jest rzut, rzut ukośny, różne od zera, więc ten kwadrat nam się skraca i otrzymujemy, <clears throat> że nawias jest równy zero, jeśli x równe będzie dwa V O X, ja już to uporządkuję, tak żeby było po kolei, razy V O Y podzielone przez G. Wstawmy teraz na V O X i V O Y wzory, bo nasze rozwiązanie okaże się być całkiem ciekawe. Mianowicie nasz zasięg, współrzędna x-owa tego zasięgu x jest równy dwa. V O X to jest V O cosinus alfa, a V O Y to jest V O sinus alfa. Czyli mamy V O w kwadracie, jak jedno przez drugie pomnożymy, i tutaj będzie sinus kąta alfa razy cosinus tego samego kąta alfa i to wszystko podzielone przez G. Wykorzystamy teraz pewną tożsamość dla funkcji trygonometrycznych, yy, którą można sobie sprawdzić dla jakichś kątów, jeśli jeszcze trygonometrii nie mieliście. Mianowicie ta tożsamość yy, wygląda tak, że dwa razy sinus jakiegoś kąta pomnożone przez kosinus tego samego kąta to jest to samo, co sinus dwóch alfa, czyli kąta podwojonego. E, możemy to sprawdzić szybciutko dla paru kątów. No, ja powiedzmy sprawdzę dla kąta alfa równe trzydzieści stopni. Otóż jeśli alfa jest trzydzieści stopni, to tak, sinus trzydziestu stopni jest jedna druga, kosinus trzydziestu stopni to jest pierwiastek z trzech przez dwa. No a w takim razie dwa alfa to jest sześćdziesiąt stopni, a sinus sześćdziesięciu stopni to jest to samo co kosinus trzydziestu stopni i to jest pierwiastek z trzech przez dwa. Sprawdźmy, czy lewa strona jest równa prawej stronie w tym y, równaniu. A więc mamy dwa, wstawiamy te wszystkie wartości. Mamy <clears throat> dwa razy jedna druga razy pierwiastek z trzech przez dwa. A tu z tej strony mamy e, sinus sześćdziesięciu, czyli pierwiastek z trzech przez dwa. Tu się skraca i faktycznie lewa strona jest równa prawej. To nie jest żaden dowód, oczywiście to jest tylko sprawdzenie dla szczególnych wartości, ale możecie sami sprawdzić, wstawiając sobie tutaj dowolne kąty, że za każdym razem otrzymamy y, tożsamość i nie ma z tym problemu. Wróćmy więc w takim razie do wzoru na nasz zasięg i y, wykorzystajmy tę własność, że tutaj mamy dwa, prawda? Mamy tutaj dwa sinus alfa, cosinus alfa. W takim razie to zamienimy na sinus dwóch alfa i wtedy wzór na zasięg będzie wyglądał tak. X równa się V O w kwadracie razy sinus dwóch alfa podzielone przez G. No i zapytajmy się, jaki, jeżeli już to jest wzór na zasięg, prawda, to mamy już wzór na zasięg, który możemy stosować. No ale teraz pytanie brzmi tak, jak rzucić piłeczką, kamieniem, jeśli chcemy trafić w cel jakiś nieżywy oczywiście, jak skoczyć w dal, żeby zasięg naszego skoku był największy, jeśli już ta wielkość jest ustalona i się nie zmienia. Czyli chcemy, żeby zasięg był maksymalny. Czyli dla jakiego kąta alfa, dla jakiego, dla jakiego alfa x będzie maksymalne. Matematycznie nie jest to takie bardzo trudne, bo my wiemy, że maksymalna wartość sinusa wynosi jeden. Czyli w takim razie to będzie maksymalne, jeśli ta wielkość, prawda, czyli sinus dwóch alfa będzie maksymalna, a maksymalna oznacza, że będzie równa jeden. Dla jakiego kąta sinus jest równy jeden? No, dla kąta, oczywiście całego kąta, czyli dla dwóch alfa równe dziewięćdziesiąt stopni. Interesuje nas tylko pierwsza ćwiartka. A to z kolei oznacza, że kąt alfa, pod jakim należy rzucać, wynosi czterdzieści pięć stopni. Mogliśmy się tego do-, domyśleć, teraz już mamy matematycznie y, bardzo pięknie to udowodnione. Oczywiście pamiętajmy, że jest to bez oporów. Na koniec może jeszcze powiedzmy sobie tutaj o pewnych ukrytych założeniach, które robimy, rozważając nasze rzuty. No nieukrytym założeniem było założenie, że nie mamy oporów powietrza, prawda? To jest takie założenie, które zostało wypowiedziane wprost. Ale są jeszcze tutaj pewne ukryte założenia. Mianowicie jedno założenie jest takie, że przyspieszenie ziemskie jako wektor jest stałe, co możemy, rozwijając to, powiedzieć tak, że po pierwsze wszędzie jest równolegle do powierzchni Ziemi zwrócona, a po drugie jego wartość jest taka sta- sama. Jest to oczywiście uproszczenie i może być stosowane tylko wtedy, kiedy rozważamy zasięgi, dla których możemy przyjąć, że Ziemia jest płaska, prawda, czyli nie jakieś bardzo, bardzo, bardzo odległe. A po drugie, kiedy rozważamy wysokości, na których te rzuty się odbywają, wysokości h, dużo mniejsze, to jest symbol, że coś jest dużo mniejsze od promienia ziemskiego. W innych przypadkach wszystkie rozważania dotyczące rzutów są nieco bardziej skomplikowane. Można je znaleźć również na stronach internetowych. Postaram się podać w komentarzu do filmu. Jest taka strona jednej ze szkół na Śląsku, gdzie te rzuty w takich bardziej ogólnych przypadkach są również omówione i bardzo pięknie poprzeliczane.